Nazywam się Anna Supruniuk, jestem dyrektorem Archiwum Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Kiedy miałam trzydzieści lat, dowiedziałam się, że czeka mnie transplantacja w niedalekiej przyszłości. Był to dla mnie wstrząs, przyznaję się. I zastanawiałam się, co mam zrobić, ale dzięki mądrej i bardzo dobrej opiece lekarskiej, zmianie trybu życia i diecie ziemniaczanej, której do końca życia nie zapomnę, udało mi się odsunąć perspektywę dializ o kilkanaście lat. W tym czasie <laughs> zrobiłam doktorat, pojeździłam po Europie, byłam na różnych stypendiach w Paryżu, w Londynie. Trochę rzeczy udało mi się zrobić. Nadszedł moment, kiedy musiałam poddać się dializom. Zostałam bardzo do tego momentu dobrze przygotowana przez mojego lekarza. Zaczęły się dializy i mimo, że byłam pełna wątpliwości, lęków, pełna jakiejś, pełna obaw, nigdy nie wahałam się, że będę chciała mieć przeszczep. Dializy trwały zaledwie osiem miesięcy. Udało mi się tylko przez osiem miesięcy być na tych dializach. I kiedy pewnego poniedziałkowego ranka zadzwonił telefon i usłyszałam informację, że mamy dla pani nerkę i w Szczecinie jedziemy, i czy pani jedzie, nawet przez moment się nie wahałam i rzeczywiście zdecydowałam się na to błyskawicznie, spakowałam się i pojechałam do Szczecina. Moja nerka zaczęła natychmiast pracować, mówię moja, ponieważ na stole operacyjnym zaczęła od razu działać i działa już ponad dwadzieścia jeden lat, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Nie będę ukrywać, że na początku było bardzo trudno, ponieważ każdy katar, każde przeziębienie, każda infekcja wywoływała u mnie bardzo duży lęk. Bałam się i o siebie, ale przede wszystkim bałam się o nerkę. Tak samo było w momencie, kiedy zachorowałam na raka. Pierwsza myśl, jak zniesie to moja nerka. Nie martwiłam się o siebie, tylko martwiłam się o to, jak ona przejdzie chemię i radioterapię. Udało mi się to jakoś przejść. Myślę, że to też dzięki swojej siły woli za, zawdzięczam, ale też temu, że miałam bardzo duże zgodności, jak powiedzieli lekarze w Szczecinie. W momencie przeszczepu były bardzo duże zgodności między mną a osobą, od której nerkę dostałam.
Bardzo często myślę o osobie, od której, ner- której nerkę mi ofiarowano. Myślę o niej bardzo, jako mojej siostrze, bardzo serdecznie, bardzo ciepło. Jestem jej za to wdzięczna, przede wszystkim jestem wdzięczna jej rodzinie za to, że dostałam tę nerkę. I ze szacunku dla niej, dla, dla tej pani, która już nie żyje od ponad dwudziestu lat, staram się, żeby moje życie miało sens i żeby, żeby coś zrobić, coś zostawić po sobie. Pracuję, jestem dyrektorem Archiwum Uniwersyteckiego, pracuję naukowo, piszę książki, wyjeżdżam, realizuję swoje marzenia. Myślę, że dostałam drugie życie. Wiem, że dostałam drugie życie i myślę, że wykorzystałam je najlepiej jak umiem i cieszę się z tego drugiego życia i dziękuję za to, że dano mi coś takiego, dano mi taką możliwość. Jestem jej bardzo, bardzo wdzięczna wszystkim tej rodzinie, że się zdecydowali, bo to jest akt odwagi.